Siemanko, mamy już prawie maj, więc czas ruszyć tyłki i zabrać się za zapomniany zimą ogród, w którym już wkrótce będzie można rozkręcać imprezki, chilloutować się, relaksować i po prostu dobrze się bawić. Zobaczcie, co w tym temacie dzisiaj dla Was przygotowaliśmy.
Zawsze, kiedy na dworze robi się cieplej, chętnie sięgamy po zabawy z wodą. Właśnie dlatego postanowiłem stworzyć gierkę dla dzieciaczków, w której główną rolę będzie grała woda. Zobaczcie. Do mojego sposobu będę potrzebował rynnę z zaślepkami, kantówkę, lakier do drewna, zabawkowe łódki oraz spryskiwacze. Kantówkę tnę na fragmenty i wycinam pół kola. Tak przygotowane elementy lakieruję i pozostawiam do wyschnięcia. W międzyczasie tnę rynnę na dwa odcinki o długości każdy półtora metra. Na końce zakładam zaślepki, zabezpieczam gorącym klejem i umieszczam w drewnianych prowadnicach. Pozostało już tylko wlać wodę i można się bawić. Jak widzicie, taki sprzęcik jest całkiem prosty do zrobienia i nie zajmie Wam dużo czasu, dlatego wykonajcie go sami.
Trzy, dwa, jeden, start!
Mimo tego, że jestem ciepło ubrany, prognozy pogody mówią, że będzie coraz lepiej. Dodatkowo, jeżeli dodacie do tego fakt, że zbliża się majówka, to wydaje mi się, że mój pomysł będzie idealny. A co Wam dzisiaj pokażę? Otóż, kochani, pokażę Wam, jak przygotować ognisko, a bardziej miejsce pod ognisko, jeżeli jeszcze takiego nie posiadacie. Oglądajcie. Do mojego sposobu będę potrzebował tylko i wyłącznie trzydziestu czterech cegieł, a w wersji rozbudowanej trzydziestu ośmiu. Na początku na ziemi ustawiamy coś okrągłego. U mnie jest to felga z oponą. Dookoła niej ustawiamy cegły. Najpierw pierwszą warstwę, a potem drugą. Ważne jest, aby było równo. Na końcu wyciągamy koło i już można rozpalić ognisko i piec kiełbaski. Aha, dodatkowo ustawiam kilka cegieł na górze, aby można było sobie oprzeć kijki z kiełbaskami. Słuchajcie, w tym momencie powinno nastąpić outro, ale te kiełbachy tak pachną, a ślina tak mi się toczy do buzi, że nie wiem i tak naprawdę nie chcę nic mówić. Ognisko wygląda dobrze, zróbcie sobie takie, zaproście znajomych, bawcie się. Na razie.
Kiedy robi się ciepło, naprawdę fajnie jest wyjść ze znajomymi na dwór i pograć sobie w jakąś ciekawą grę. Dziś zaproponuję Wam siatkówkę, ale nie taką zwykłą, bo w wersji dwa zero. Na początku zaczynam od wykopania pięciu dziur pod słupki. Nie robię tego losowo, tylko według schematu, który będziecie mieli w opisie. Następnie mocno wbijam słupki, a dziury zasypuję ziemią. Pamiętajcie, aby wszystko dobrze uklepać. Teraz czas na najciekawszą część, czyli na zamontowanie dwóch siatek.
Musicie je rozciągnąć i zamontować do słupków. Najlepiej w tym przypadku sprawdzą się trytytki. Ostatnim krokiem będzie zaznaczenie pola za pomocą taśmy i wbicie śledzi. Zasady gry są bardzo proste i generalnie trzymamy się tego, co znamy z siatkówki. Z tą różnicą, że mamy czterech zawodników i każdy gra sam. Jeżeli chodzi o punkty, to zbieramy tylko te stracone. Czyli jeżeli zawodnikowi spadnie piłka na boisko lub wybije ją poza boisko, to ma jeden punkt. Przegrywa ta osoba, która pierwsza zdobędzie pięć punktów. Zobaczcie, jak to wygląda. Jo! Patrz, do góry.
Uratowani.
Ależ! Minus jeden, sztaba.
Wiosna obfituje w pogodne dni, dlatego aby nie marnować tego cennego czasu, pokażę Wam, jak stworzyć grę literaki w wersji ogrodowej. Zaczynam od pocięcia kantówki na słupki. Każdy z jednej strony powinien mieć nacięcie pod kątem co najmniej czterdziestu pięciu stopni, tak aby łatwiej było go wbić w ziemię. Teraz nawiercam w górnej części otwór, dokładnie wszystko szlifuję i pokrywam bejcą oraz lakieruję dla lepszego efektu. Słupki sobie spokojnie schną, a ja zabieram się za panele. Wycinam z nich kwadraty. W moim przypadku są to elementy o wymiarach trzydzieści jeden na trzydzieści jeden centymetrów. Dokładnie je przecieram z pyłu i naklejam litery. Teraz sznurkiem łączę kantówki, po czym wbijam je w wybranym miejscu. Punktację do zabawy znajdziecie w linku pod filmem. Przy tej grze oderwiecie się od komputerów, zrelaksujecie na łonie natury, a przy okazji wzbogacicie słownictwo. A więc zagrajcie i wy.
Relaks w ogrodzie nie może odbyć się bez oryginalnych mebli. Ale jak je zrobić? Okazuje się, że wystarczy dobry pomysł. Zobaczcie, jak zrobić ogrodowe taborety. Zaczynam od okorowania grubego pieńka i nacięcia go na krzyż. Następnie wlewam do środka podpałkę w płynie, podpalam i czekam, aż pieniek nieco się wypali. Teraz zalewam całość wodą, a kiedy wszystko stygnie, ścieram zwęglone fragmenty drucianą szczotką i szlifuję. Na koniec przy użyciu sprężonego powietrza wydmuchuję wszystkie zanieczyszczenia ze szczelin, po czym kilkukrotnie lakieruję taborety. Takie oryginalne ogrodowe taborety z pewnością zwrócą wszystkich uwagę. Ich sposób wykonania jest naprawdę banalny, a efekt sami ocencie.
Mamy nadzieję, że przygotowane przez nas patenty przydadzą Wam się na okres majówki i oczywiście nie tylko. Ale oprócz tego wbijajcie oglądać nasz hit, który nagraliśmy razem z Letnim Chamskim Podrywem z okazji dwudziestolecia Castoramy. Oglądajcie i bawcie się dobrze.